Dzień dobry, słucham zamówienia.
Dzień dobry, chciałbym 4 McMuffiny farmerskie i do tego 2 razy średnia cola.
Oczywiście to nie jest opuszczony McDonald's ten, ale za chwilę do niego dojedziemy.
W zestawie, tak?
Dzisiejszą wyprawą zaczynamy naszą podróż po Niemczech i po Polsce. Nie wiem, czy ten film opublikujemy pierwszy, czy któryś tam z kolei, ale przed nami jest 2000 km i musieliśmy się do tej wyprawy dobrze przygotować. Oczywiście, słuchajcie, często z wami się dzielimy różnymi tipami i tak tym razem mamy dla was bardzo ciekawą stronę z ubezpieczeniem, która nazywa się Beesafe. Jak dobrze wiemy, ubezpieczenie na wyprawach to jest podstawa, a tutaj, słuchajcie, w trzech prostych krokach możecie kupić OC i AC. Co najlepsze, że podczas kalkulacji nie pytają was o żadne wrażliwe dane, no bo po co mieliby to robić? Jedyne tylko co musicie podać to numer rejestracyjny auta, waszą datę urodzenia oraz datę produkcji samochodu. Usługa jest całkowicie online i wszystko zrobicie w paru prostych krokach. A co najlepsze, że na przykład możecie dokupić sobie pakiety w stylu NNW czy Assistance, który jest bardzo ważny na wyprawach, albo ubezpieczenie miejskie.
Beesafe jest marką należącą do Compensa Vienna Insurance Group, dlatego jest godna zaufania i czuliśmy się bezpiecznie przy jej wyborze.
Ale dokończę wam za chwilę, bo właśnie podjeżdżamy pod opuszczonego McDonalda. Nie trzeba tam wiele klikać, bo mają naprawdę prosty interfejs, ale ubezpieczenie samochodu to nie wszystko, ponieważ mają jeszcze ubezpieczenie miejskie. Czyli jakbyście pojechali na przykład na wyprawę rowerem czy hulajnogą elektryczną, to jesteście tak samo chronieni. A my dojechaliśmy na miejsce, chodźcie, wbijamy do opuszczonego Maka.
Restauracja nieczynna. Ale powiem ci, że...
Jak nie czynna, jak otwarta.
Powiem ci, że z zewnątrz w dobrym stanie.
No, zobaczcie, tu mieliśmy chyba główną salę, co nie?
Choć wewnątrz trochę gorzej. Mhm, tam się szło.
A, bo w ogóle zdjęcie tego jest na Google Maps, wnętrza.
No.
To wam wrzucimy fotę teraz, jak to wygląda. Czyli kojarzę, że chyba tutaj były siedzenia. Tu była kuchnia, Konrad.
Tutaj widać na pewno, bo co kafelki wyrwali, to było pewnie ta lada i kuchnia była tam z tyłu.
Tak, masz rację. Dokładnie.
Bo zobacz, że tutaj nawet masz McDrive'a.
Aha, ty, tu jest drive, tak? Aha, jest, tak. Czekajcie. Ale już jest to okienko. A nie, przesuwa się dalej.
Nie. Możemy się poczuć jak pracownicy Maka.
A to po to się jakoś otwierało chyba, co nie?
No może jak komuś było gorąco, no to sobie otwierał po prostu.
W zimę chyba najgorzej, co nie?
No to na pewno stać przy tym zimę, to polarzy trzeba.
No.
Chodźcie do kuchni, bo jest najciekawsze, wydaje mi się.
<laughs> No patrz.
Ja nigdy tu nie byłem.
Burger. Don't be such pieces.
Pisy. No to nie ma co tu.
No dobra, ty, słuchaj, bo tutaj była kuchnia. To nie jest taki duży mak, Zresztą zobacz sam.
Malu!
Nie wiem, ile z was pracowało w Maku. Jeżeli ktoś z was pracował w Maku, to słuchajcie, napiszcie nam w komentarzu, jak to wygląda, gdzie to powinno być poustawiane, ale pamiętajcie, że w tym roku lecimy po co, Konradzie?
Dawajcie w komentarzu, jak było. Lecimy po 1 000 000 subskrypcji!
Więc ten przycisk na dole, jak macie czerwony z napisem subskrybuj, to musi zrobić się szary.
Tak. A i Łukasza nie ma, więc zobowiązałem się mu to powiedzieć. Zapraszamy naszego Patronite'a, to właśnie dzięki wam jest ta wyprawa.
Tak.
No i
Łukasza nie ma, bo nie dostał wolnego w robocie, a my zwiedzamy.
tak jest.
Więc teraz wracając do tematu.
A wracając do tematu, usunę nasze domysły i zastąpię je cytatem naszej patronki Aliny, zwanej Alicją, która po nagraniu przez nas tego odcinka wytłumaczyła, co gdzie stoi. Na środku kuchni jest stół do robienia kanapek, na którym stoi UHC, czyli duża szafa na gotowe mięso. Jest też miejsce na produkty typu sałata pomidory. Z boku stół sałatkowy oraz chłodnie i mroźnie podręczne na mięso. Miejsce, gdzie znajdują się gotowe kanapki, nazywa się OAT. Tam są specjalne lampy, tak jak na stacji frytek, które podtrzymują temperaturę, aby kanapki były ciepłe. Ten Mac był jeszcze na starym systemie, gdzie pracowało się na strefach. Czerwona. Robiło się kanapki z wołowiną, a biała kurczaka. Był też specjalny zegar z czarnymi i czerwonymi cyframi. One były przypisane do numerków dla kanapek, na przykład cheese miał ważność 10 minut w binie. Jeśli się one nie sprzedały, no to zostały wyrzucane. Napoje przychodzą w takich tankach, gdzie znajduje się syrop, na przykład coli, i podpina się je do specjalnej maszyny Apex. Tam są następnie mieszane z wodą i gazem. Generalnie to na pewno coś przekręciłem, ale wiecie mniej więcej, jak wygląda Mac za drugą stroną lady. Dzięki wielkie, Alina, za pomoc.
To chodźcie na zaplecze. Mi się wydaje, że to nie jest kuchnia, bo zobacz.
No, kuchnia była tam chyba, wiesz?
To bardziej wygląda jak takie zaplecze techniczne.
Aha, maszyny.
Albo wiesz co, tu ludzie przychodzili na rozmowę o pracę.
<laughs>
O, bez kitu, patrz, jakie to jest malutkie.
Nie, to było chyba takie ich, można powiedzieć, żeby mogli sobie tutaj usiąść, ewentualnie po tamtej stronie może być jeszcze.
Socjal? No a tu jest jakieś okienko, widzisz?
Dziwne.
Może tutaj był taki McDrive dla tych.
To chyba takie techniczne pomieszczenie. <laughs> Dla pracowników.
McDrive dla pracowników.
Mogło tak być. Chodź.
Nie no, to mi się wydaje, że było właśnie takie, wiesz, że siedział jakiś tam menadżer czy ktoś.
Ale...
Tu jest jakaś karteczka, wiesz?
Patrz, Kuba!
Ty, czekaj! Oni mieli to ten, CO2, system bezpieczeństwa. Wydaje mi się, że to chodzi o gaśnicę w ten sposób. No dobra, nieważne.
Mogło tak...
No co tutaj jest?
Zobacz, a to nie jest ta ścianka, przez którą właśnie podawali hamburgery. Że tutaj z tej strony stali.
A to nie... Znaczy się, to wygląda jak jakaś szafa od prądu, rozdzielnia, co nie?
Raczej to też mi wygląda jak szyna, ale to też wygląda jak, no ciężko mi powiedzieć, możesz mieć rację. Nie śmiejcie się z tego, bo to naprawdę wygląda jak ta szafa, która można było tutaj, ale rzeczywiście za dużo elektroniki i miejsc na tą elektronikę jest, więc to pewnie było przy ścianie po prostu jakoś tym całym systemem, można powiedzieć, sprzedaży jakoś.
No, też tak myślę.
Stąd można było elektronicznie sterować. Na pewno wiecie, czym jest McDonald's. Każdy z was się na pewno spotkał i każdy chociaż tą jedną kanapeczkę zjadł. Ale jak to się wszystko zaczęło?
15 maja 1940 roku dwóch braci otworzyło restaurację McDonald's. Jakieś 13 lat później rozpoczęto działalność taką na zasadzie franczyzy, to znaczy, że każdy mógł mieć takiego McDonalda, tylko musiał mieć odpowiednie pieniądze.
Co najciekawsze, McDonald's, oficjalny jego status jest taki, że produkują kanapki i tak dalej, jedzenie, frytki, kole, ale słuchajcie, oni głównie żyją z franczyzy. Co najlepsze, na chwilę obecną, chyba na 19 rok, zatrudnia 375 tysięcy ludzi. Wyobraźcie sobie, jaki to jest moloch. Ale dobra, chodźcie dalej w głąb, bo zawsze byłem ciekawy, co kryje się w McDonaldzie.
Zgadza się, a my mamy jeszcze parę ciekawostek w zanadrzu, więc zostańcie z nami, bo naprawdę warto. A teraz kibelek.
Ale to są chyba takie socjalne kibelki, wiesz?
No na pewno.
Chociaż ty, tutaj jest taki...
Ty, ale zobacz, że pracownicy w McDonaldzie mają prysznic nawet.
Co ty gadasz?
No.
Bez kitu.
No zobacz.
Wy macie w robocie prysznic? My mamy.
My mamy nawet lepiej niż prysznic, jacuzzi.
Coś mi tu wali, wiesz?
Żartuję. No, śmierdzi.
Zobacz, dobra. Umywaleczka, tu jeszcze, pamiętasz, to są te takie stare, stare karteczki Maka.
Mhm.
Kibelek, dobra, odhaczony, bo na każdym urbexie musi być.
Tak. I zobacz, i tutaj jak wyjdziemy, wychodzimy na główną salę, tutaj jest pomieszczenie zawsze napisane, że pomieszczenie techniczne, to weź wyjdź.
Ale, no. To tu jest chyba napisane zawsze.
No. To zobaczymy, czy no tutaj jest napis, nie?
Dobra. Jest coś. Jest odklejone, no, nie dla personelu. Znaczy się tylko dla personelu.
Raczej dla personelu.
A to jest męska toaleta, tak?
Zgadza się.
Ale zobacz, już te...
Nowe ludziki.
To są te nowe, dokładnie.
No.
Tam widziałem graffiti z 18 roku. I zobacz, wnętrze również jest takie samo.
Zrobione.
Co ciekawe, że McDonald's daje ci jakby wytyczne, jak to ma wyglądać i pobiera od ciebie nie dość, że co miesiąc jeszcze jakąś kasę, to jeszcze co miesiąc kasę od twojego obrotu.
Czyli czym lepiej zarabiasz, tym więcej oni od ciebie biorą.
Więcej płacisz, co nie? No dobra, no co, no każdy wie, jak wygląda kibel w maku, co nie?
Malutki kibelek. On taki
Ale zobaczcie, co droższe zostało już wyciągnięte.
no, normalny w Polsce to akurat jest, dlatego jedziemy do Niemiec, zobaczymy. Może tam też będzie.
Pamiętajcie o tej subskrypcji, bo naprawdę nam zależy, żeby w tym roku osiągnąć 1 000 000 subskrypcji. Fajnie by było. Lecimy dalej.
Kolejna porcja ciekawostek. Dotrwaliście do tego miejsca, więc jesteśmy zobowiązani wam o tym powiedzieć. McDonald's w Polsce zagościł 17 czerwca 1992 roku w domu handlowym Sezam w Warszawie na skrzyżowaniu ulicy Marszałkowskiej i Świętokrzyskiej. A co ciekawsze, wtedy został pobity rekord świata w ilości transakcji, ponieważ ich było aż 13 300. Ale to nie jest koniec. Dowiecie się zaraz, które miasto po pół roku pobiło ten rekord.
Pół roku później rekord został pobity, 13 600 sprzedaży paragonów, transakcji i zgadnijcie gdzie. Pozdrawiamy leśnych ludzi, jeżeli wiecie, skąd oni są, to właśnie stamtąd, z okolic tego dużego miasta.
Tak jest.
Ale tutaj chcielibyśmy też podziękować komuś, kto nam podesłał tą miejscówkę.
Explore Time.
Explore Time, bardzo dziękujemy, pozdrawiamy.
Dziękujemy. Wbijajcie do niego na kanał, też warto, naprawdę fajne filmiki wrzuca, więc działamy wszyscy naszą urbexową rodziną.
Więc co? A my lecimy dalej. Tu jeszcze nas nie było.
No ale tu jest, można powiedzieć, jakieś takie wyjście chyba tam, gdzie pracownicy sobie jarali szluga.
Co to jest? Ty, tu jest jakiś też prysznic, zobacz.
No takie dziwne to jest. No tutaj masz kible, zobacz.
Ale tu jest na zewnątrz wyjście. Czemu tu są na zewnątrz jeszcze toalety?
Nie mam pojęcia.
Ale ty, ale dziwna sytuacja. No rzeczywiście, tak, tu można wyjść. I zobaczcie. Na zewnątrz są jeszcze takie kibelki i one były na 100% dostępne tylko z zewnątrz.
Powiem ci, że tych McDonaldów i tych kibelków jest więcej niż całej restauracji tutaj.
No, dziwne to jest.
To tak.
Ale dobra, jeszcze jedna rzecz. Widzicie, co się tam kryje za tymi krzakami? To żółte, tam, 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 tam. O!
Opuszczona stacja paliw.
I tą stację paliw dorzucimy wam dzisiaj w bonusie. Ale jeszcze się popodniecamy trochę makiem.
Tak jest, za ten milion subskrypcji.
Jedna z najbardziej znanych kampanii marketingowych i ta muzyczka. Ta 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 ta, I'm loving it.
Wiele was myli Ronalda McDonalda, myśląc, że to jest człowiek, który założył tego McDonalda. Otóż nieprawda. Ronald McDonald jest to klaun, który tak bardzo jest utożsamiany z samym McDonaldem. Kiedyś zrobiono po prostu taką społeczną ankietę i wybierano wśród dzieci, który tak naprawdę, co jest według nich budzi największą taką sympatię, co jest najśmieszniejsze. No i te wszystkie dzieci w tamtych czasach powiedziały, że klaun. No i w ten oto sposób McDonald wybrał tego klauna, a później nazwał go Ronaldem. Stąd Ronald McDonald.
No i słuchajcie, jak to w maku przystało, no trzeba było zjeść, to nie? My będziemy powoli się wybierać w następną na stację, a potem w następną trasę. Ale przy okazji dokończę wam temat z tym BeSafe'em. BeSafe.pl. Bo w momencie, kiedy macie ubezpieczenie miejskie przy tych hulajnogach czy rowerach, to ono dalej działa. Także jesteście bezpieczni na każdym kroku.
I najważniejsze, jeśli macie do wymiany olej, klocki, przegląd samochodu, a akurat leci wasz ulubiony serial na Netflixie, to ekipa Beesafe przyjeżdża po ten samochód, załatwia sprawy i oddaje wam we wskazane miejsce przez was. Więc nie będziemy gadać o tym więcej, zajrzyjcie w link w opisie i sprawdźcie Beesafe.
BeSafe.pl. A my kończymy stołóweczkę, obejdziemy Maka, zobaczymy McDrive i idziemy na stację, co nie?
Kończymy i lecimy dalej na eksplorację. Trzeba zobaczyć, jak opuszczono.
A my też musimy zatankować.
I oczywiście jak eksploracja, to i maczek. Dzień dobry!
Dzień dobry, pana zamówienie.
O, dzień dobry, dziękuję za zamówienie, bo chciałem powiedzieć, ale widzę, że pan wie już, co chciałem. Moje ulubione.
<laughs> Tylko takie.
<laughs> Idę zjeść w restauracji.
Zapraszam do środka.
Pewnie na pewno padnie pytanie, czemu tak duża firma, tak rentowna upadła. Ile wiecie, znaczy taka franczyza, ile wiecie, ile znacie McDonaldów, które upadły? Bo ja znam dopiero dwa. A słuchajcie, to jest drugi i to jest powód za moimi plecami, a mianowicie autostrada, którą budują, ale nie zrobili zjazdu. No i wiecie, <laughs> pozamiatane, nie było klientów, to no żadna firma się nie utrzyma, jak nie ma klientów. Standardowo, makowy parkinżek. Zawsze mam problem, żeby podjechać tak, żeby się zmieścić tutaj.
No.
Wiesz, po ty okienko, co nie?
Zmieści się w
A tu się chyba płaciło.
Tak, tutaj płacisz i tam odbierasz swoją należność.
Tak. A czy ty nie zapłaciłeś? Ty od razu pojechałeś odebrać należność, tak?
No ale mi człowiek, który dawał maka, już wiedział, co mi daje, więc wiesz, stały klient.
Ty, ale tu nie byliśmy, patrz.
No to dawaj, zobaczymy.
To chyba śmietniki tu stały, wiesz?
Tak, to na 100% to był ja tak
Przynajmniej tak to, no, dokładnie wygląda. Cyk.
jakby z tej strony, ewentualnie jakieś no, klimatyzatory też są.
Tak, tu były peki, no. No, tak.
Tak, to my tutaj wychodziliśmy chyba. A nie, zobacz, tutaj jeszcze jest par.
Co ty gadasz?
Chłodnia. No poczekaj.
Tak? Też włączę, czekaj. Cyk. Aha, czyli to jest taka duża chłodnia.
Tak, tutaj z tyłu jeszcze mamy chłodnię maczka. Zobacz, tutaj wszystko przetrzymywano.
Aha. Tak. Myślałem, że to mięso jest na tyle świeże, że nie trzeba go przetrzymywać.
To dobrze. <laughs> Tak. Tutaj myślałem, że jest ubojnia, a nie chłodnia, że wiesz.
Tu nie otworzyłem tego.
Świeżutkie hamburgerki od razu.
Poodcinali miedziuchę, pozdro. Dobra, dawaj na stację, co?
Chodźmy dalej.
Dystrybutory. Bo wiadomo, każdy rozwadnia, bo kto nie rozwadnia, ten nie zarabia, co nie?
No tak, oczywiście.
To jest Shell chyba, to nie? To, no.
Tak, też mi się tak wydaje, że to są. Zobacz, jakie pompy.
Dojedziesz do 3% dalej, nigdy tego nie testowałem. Jeżeli ktoś z was wie, czy rzeczywiście te paliwa działają w ten sposób, czy lepiej jest dopłacić, bo się dalej dojedzie, to dajcie znać w komentarzu.
Właśnie, czy 98 robi jakąś różnicę?
Nie, to jest jeszcze co innego, to jest liczba oktanowa.
Dobrze, to w takim razie czy werwa robi jakąś różnicę?
<laughs> To też nie o to chodzi, <laughs> ale nieważne. Dobra, mamy następne. Liczydło. Informujemy, że w dniu o godzinie stań kończy swoją działalność. Zobaczcie, jest podana konkretna data, niecały rok temu. Czyli pewnie tak jak... Znaczy, aha, czyli Circle K, proszę. Shell to był, teraz to jest Circle K. Ja zawsze się z tym gubię, co nie? Tutaj jest normalnie data podana, kiedy została zamknięta.
Kiedy?
Niecały rok temu.
No, to jeszcze rok temu można było tutaj tankować.
No. Dobra, wbijamy do środka. Tu chyba był główny, że tak powiem, no sklep, tak? Bo wiecie, że stacje benzynowe to one nie zarabiają już na tym, na benzynie, tylko znaczy chyba nigdy nie zarabiały dużo, tylko głównie opierają się na sprzedaży. <laughs> Bezpieczeństwo podczas tankowania. Nie wiem, czy te wiaty się zrobiły łatwopalne jakoś ostatnio, czy co?
Dobra, zaplecze. O wiele większe niż te, co mieli w McDonaldzie, ale już się tutaj dobrali do niego, tak jak widzicie. O co ciekawe, że mają bezpośrednio blachę położoną, żadnego wycieplenia. Chyba że tutaj jest, a tu, no tutaj był podwieszany sufit, tak? To w ten sposób to zrobili. Coś mi Konrad zginął. Ale to jest chyba takie zaplecze właśnie socjalne. Załóż rękawice ochronne, załóż okulary ochronne. Alert, okulary muszą być noszone podczas stosowania niebezpiecznych substancji i środków chemicznych.
Pierwszy trzeba toalety. Zobaczcie, tutaj jest toalet.
Zobaczcie, mop czysty, mop brudny. Szczotomiotka, mop myjący, <laughs> nawet są odrysowane. Tutaj była główna strefa, tankowali raz, dwa, trzy, cztery, czyli 8 stanowisk. A my sobie tak w ogóle chodzimy na lajcie, zobaczcie, bo to jest ogólnodostępne, co nie? Tutaj budują drogę, możecie sobie wejść bez problemu.
Bardziej na lajcie się nie da wejść, po prostu stoimy przy drodze, chodząc.
No tak, tak, jakbyśmy szli poboczem, co nie?
Tak jest.
Tu jest zamknięte chyba.
A my nie wchodzimy tam, gdzie nie można.
Czy nie? Zobaczymy. Zamknięte.
Czyli nie idziemy.
Zobaczymy z drugiej strony. Tu był kompresor.
Aha.
Dobrze powiedziane, był. To jeszcze jest... Ja nie wiem, że to zabezpieczenie felgi jakiejś. O, tu jest wejście. Czas na lunch. Nie, kądziu. Tam jest normalne wejście, zobacz. Tu jest otwarte przecież.
Gdzie? Jest?
No zobacz, drzwi nawet nie ma.
A no. I zobacz, jakiś samochód stoi nawet.
O, niesamowite, jaki fajny.
Jaki fajny.
Dobra, tu chyba była restauracja, mi się wydaje, wiesz?
Tak, to jednak było tutaj. Czyli po tamtej stronie był w ogóle kasy i rzeczy do kupienia, sklep, a tutaj mieliśmy właśnie tą kawiarnię całą.
Tak, sklep taki zwykły, no. Tak. No i standardowo też. O, patrz. Prysznic. I masz tak, kanapki, kanapka z szynką, z żółtym serem, kanapki na ciepło.
Pod prysznicem.
Napad zrobić tylko 4 rzeczy.
Wiesz co, to chyba takie pomieszczenie socjalne właśnie było. Tutaj.
Nóż z ząbkami, krajenie pieczywa.
No. Tutaj też była właśnie typu kuchnia, jakoś takie, co przetrzymywali różne rzeczy. Tutaj zobacz, masz do spływu właśnie nieczystości, odpływ właśnie z wodą, tą, którą płukali zapewne całą restaurację po zamknięciu.
Odpływ, no. Mhm. Tak, tak.
Tam zapewne są jakieś toalety socjalne dla ludzi, którzy tutaj, <laughs> tak, dla ludzi, którzy pracowali.
Toalety socjalne. <laughs> Jak to brzmi? No tak, to jest dla obsługi. To ciekawe, co to jest. To nie jest numer fabryczny.
Czerwony krzyż.
Rodzaj... Aha, myślałem, że to jest apteczka, ale nie.
A co tam zobacz na tamtej kartce jest napisane?
Tu?
No.
Zmocz dłonie i przedramiona ciepłą wodą. Jak myć ręce?
Tak, no w tych czasach jest to jak najbardziej adekwatne.
Chociaż oni, że tak powiem, wyszli stąd przed tym, co się stało, to nie?
Koronawirus.
Chrupiące kiełbaski z nowego grilla. Hot dog, kiełbasa polska z sałatem i
Cebulą.
I tutaj kończy się nasza wyprawa po McDonaldzie.
I stacji benzynowej w takim stanie, w jakim widzicie. Dzisiaj wam bardzo dziękujemy. Pamiętajcie o łapkach w górę i subskrypcji, bo to jest bardzo ważne. Tu macie nasze ostatnie filmy. No i co? Do zobaczenia na następnej wyprawie.
Do zobaczenia na następnej wyprawie.